Jeszcze dobrze nie zacząłem. Magnesu nie wyjąłem, a tu na brzegu takie makarony. Kurde, powiązane jakimś drutem, tfu, jakimś kablem, przewodem. Nie wiem, trzeba się tego jakoś pozbyć, aczkolwiek łatwo nie będzie. Gdzie jest początek, gdzie jest koniec? Ja sobie to tak zwijam. No, ale czy ja sobie to zwinę? Kurczę. I taki początek. Ja tego nie ładuję do wiadra, bo auto mam blisko, więc jak skończę połowy, to sobie to po prostu przerzucę. A teraz lecimy do rzeki, zobaczycie, gdzie się znajduje. Ale zanim dojdziemy do rzeki, to... O, <laughs> rzymska tarcza. A tak naprawdę to pokrywa od bardzo starego śmietnika i kula mocy z aluminium. Dobrze. No i dobra, jestem. Tylko wiecie, czego nie zabrałem? Kurde. Nie zabrałem młotka, żeby to wybić z tego betonu. Hm. Teraz sobie to uświadomiłem, ale możliwe, że beton no coś tam puszcza. O, jest. Piękny fanciur. Na dobry początek. A to? A to też jest jakaś blacha. Ja, wygrzebana. Taki kąsek. Pyszny. A ja jeszcze magnesu nie, nie zdążyłem użyć. Nie wiem, czy wiecie. O, takie, takie i owakie. Tu gdzieś cincin wystawał z brzegu. O kurde. Ale siedzi fest. Mam taszkę, także szkła też zabiorę. Mam tu w tej taszce już zresztą króla Polmosa i doniczki na pomidorki. Także troszeczkę szkła też ze mną wyjedzie. O, takiego. Dobra, ja się tutaj chwilkę rozejrzę i za chwilkę wskakujemy do wody. Gdzieś tu coś widziałem. Tu jest szkło. Bierzemy. O, tu widziałem złomik do bazy. Tu jest garnek. To jego też bierzemy do bazy. Tak. Tu w ogóle znalazłem. To jest chyba mosiądz, bo jest za ciężkie na aluminium. Pewnie, że to jest mosiądz. Fajnie. Tu zostawiłem moją kłódkę i gwóźdź. O. I tam zaraz będę się próbował dorwać do kotleta, którego tam zostawiłem. To tutaj. A tu w brzegu jest taki, o, widzicie? Czterożyłowy, miedziany.
I już wydobyty. I już nawet przepłukany. Proszę. Cztery żyły czystej miedziuchy. Basia w użyciu. I zobaczcie. O kurczę. O, pięknie. Heh, po prostu pięknie. Ledwo co ją wyciągnąłem z wiaderka. A tu proszę. Jakieś drzwiczki albo małe okienko. Nie wiem, co to jest, ale wpada do bazy. A tu jest ten kotlet, który ostatnio nie chciał wyjść, bo było wszystko trochę zmarznięte. No, jak się... O kurde, jak się rozmroziło, to widzicie, jakie są efekty. Nie trzeba nawet za specjalnie siły używać. Piękna sprawa, takie kotleciki to my rozumiemy. Obierzemy tylko z błocisza i a, płukanie też za darmo. I baza rośnie. No dobra, pierwsze fanty do wiaderka wpadają. O, bo się okaże, że... Oj, gwoździa wyrzuciłem. Okaże się, że wiaderko mi niepotrzebne, bo ino bazy będę zawijał. Także jest potrzebne. <laughs> Idę teraz tutaj troszeczkę w te odmęty. Mogę sobie mówić i mówić. Do wyłączonego telefonu to można sobie mówić. Tutaj wózek jakby jakiś wyciągnąłem. Ach, tu są jego szczępy. O, w bazie. A teraz patrzcie, co zauważyłem. Ja nie mogę. Patrzcie. Sygnowane B. Stara austriacka cegła. Takie cegły to mogą leżeć w wodzie i w ziemi setki lat i nic im się nie stanie, bo dzisiaj jak kupujecie cegłę w jakiejś tam, jak to mówią, hurtowni budowlanej, to to jest dwa sezony w ziemi i jest po cegle, tak naprawdę. O kurde, co tu się robi? Aha, to jest całe koło. Tu jest koło razem z zębatką. Czy ja to wyjmę? Nie wiem, ale spróbuję. O kurde, jak dobrze, że woda robi taką robotę. Słuchajcie, to jest z jakiegoś motocykla koło. O, tak to wygląda.
Z jakiegoś motura. No to co, do bazy, kurde. Ukułem się w palucha. Ale to nic. I jeszcze jedna część tego wózka jakiegoś. To z wiaderka wyjmiemy. Jest tu co jeszcze? Jest jakiś pręcik. No powiem wam, jestem tutaj dziesięć minut i już normalnie jestem zmęczony. <laughs> Tak pozytywnie oczywiście. A w dziurze po kole takie skarby. O, nawet jest gwóźdź kolejowy z jakiegoś wąskiego toru. Dobrze. Opa, tu mnie coś złapało pod taką deseczką. I to tak dobrze złapało. Ale nie wiem, czy ja to podejmę. O, jest, dobra, czuję. Ech, jakiś pręciur. O kurde, patrzcie. Faszyna się złamała, <laughs> abym się wypierdzielił do wody. No jest tam coś, ale zostawię chyba. Artur to jest uparty. No jest uparty i co na to poradzisz? Patrzcie. Co to jest? Na wampiry to chyba nie jest, ale ostre jest, nadziać się można. Dobra, powrót do huty. Aż się wróciłem po torbę, bo zanim zacznę grzebać za tym fantem, który mnie tam przyzwał, to troszeczkę szkła nazbieram. No bo wiecie, żal, żeby się marnował surowiec, prawda? Także pozbieramy troszeczkę tego. O, a tu w torbie już, jak widać, jest co nieco. To niech się tutaj przepłucze. Tu jest jeszcze jedna. Bardzo ładnie. Czy to jest? O, nie, to jest gałąź. Tu mnie coś przyzwało. Patrzcie, tu pająk po wodzie łazi. Tu coś jest, ale to chyba będzie betonit. Coś mi się zdaje. Albo i nie, kość jakaś wyszła. O kurde, ludzie, patrzcie. A, co to jest? Ale kotleciur. A, jakieś takie dobre. No, bogato, jak to mówią. No i stara austriacka cegła. Super fant. No i nie uwierzycie, ale w środku wsi podkładka sprężynująca yy, z podkładów kolejowych. Takie rzeczy. Własność kolei. Muszę to zanieść. Na kolej oddać. Heh.
Basi trzeba naprawdę dobrze słuchać, bo ona daje, ona szepcze do ucha po prostu. Tam coś jest, tam coś jest i trzeba naprawdę jej posłuchać dobrze, poprzykładać troszeczkę, jak ona sobie tam wykazuje jakieś swoje ruchy. O, widzicie? Tu chyba dalej coś jest. No pewnie, że coś jest. Jak ją ciągnie, o, a ewidentnie ją ciągnie, no to tam głębiej coś jeszcze jest. O, i tu już lepiej ją ciągnie. Zobaczcie, z jakiej głębokości ona daje znak sygnału. No, teraz lepiej. Podkopuję się jakimś takim porcelitowym spodeczkiem, jakąś szmatę wyjąłem. No ale to coś ani drgnie. O, jest jeszcze jakaś szmata, patrzcie, co tu jest w dnie. Tragedia. O kurde. O, widzicie wy to, co tu się robi? Jakiś kształt, żebym chociaż znalazł. Ech. O, jest coś. Okrągłe coś. Rura jakaś. Dobra, nie będę wam stękał, jak się to kopie, to po prostu się odezwę. Ja pierdzielę, powiem wam, że dobrze, że zrezygnowałem dzisiaj ze spodniobutów neoprenów i z kaleson, bo no jest rzeź. Tym sobie szpikulcem na wampiry podkopałem. Chyba coś wspominałem, że okrągłe, ale to nie jest nic okrągłego. To jest eh, kątownik. O, patrzcie. Jeszcze z szybą. Też weźmiemy. O kurde. No i tak to wygląda. O, spanierki obierzemy. Aha. Tu zobaczcie, jak idę do bazy. Patrzcie, tu jaka blacha. I tu jest garnek jeszcze. Także, o, pół garnka. <laughs> Także zabieram wszystko. Tak. Tu znalazłem buta Adiadotsa. O, szukam drugiego do pary. <laughs> O, idziemy dorzucić. Patrzcie, jak to wygląda. No genialnie, uwielbiam ten dźwięk. Jest, powiem wam, pysznie. Właśnie sobie porozmawiałem z miłym panem. Pozdrawiam. Tutaj, o, już chyba rozmrożony będzie.
No jest już rozmrożony. No ale coś go jeszcze chyba trzyma, korzenie go przerosły. No coś go przerosło, tak czy inaczej. O, tu beton. Trochę rozpierduchy. A on tu taki był uzdol-, uzdatniany, tak? O, tu jakimś takim. No nieważne. I on jeszcze, wiecie, co będzie towar nosił w sobie. A mianowicie, o, tutaj taką mu wrzucimy i temu wrzucimy. O właśnie. A to jest nie, to jest ceramika, to nie. Tu jest następna cegła sygnowana H R. Pięknie tutaj zachowana sygnatura. No, a tutaj widzę na oko jakieś szkiełko i kawałek złomiku. Coś takiego mi Baśka przyłapała. Ale co to jest? Pytanie tylko. Coś z betonem, uwaga. Dupa. Na beton to tylko beton. Na pewno nie cegła. Dobra, trochę się ukruszyło. Tu jest blacha. Także zabieram tak jak jest. A tu mam jeszcze dwie puszeczki. To też je zawinę. A w trzeciej puszce, którą zgarnąłem z brzegu, kolejne ofiary. Zobaczcie. No niestety, puszki i butelki zabijają. Przykry widok. Powiem wam, że nie wierzę w to, co widzę. Zobaczcie. Pełny worek puszek. <laughs> Pełniutki. Tu wszędzie są puszki. Tak. A tam jest jakiś wek, jakieś coś. Zaraz sobie wyjmiemy to wszystko. Tutaj jeszcze, o tutaj złomik wycharaputałem. Takie coś i bardzo ciekawe dno z butelki z takim symbolem. A jest tutaj S P siedem. Dobra, myślałem, że coś starszego. Spółdzielnia Pracy numer siedem. Dobra, wracasz do gry. Wpadła mi z brzegu nawet zwrotna butelczynka. I jak sobie tutaj tak szedłem, to zauważyłem jeszcze, o, jedną zwrotną butelczynkę po jakiejś taterce, ładnie wkomponowaną. I ją sobie tutaj przepłukam. A tam leży jeszcze jedna butelka. Cosik przywarło. O kurde. Co to jest? Jakiś, nie wiem, wałek jakiś ciężkie. Fajniaste. Tu na oko, patrzcie, co leży, jaka rułka pyszna. O, Ale tu jeszcze jedna taka cegła leży. Sygnowana. Powiem wam, dwie już sobie przygotowałem. Wezmę sobie chyba i trzecią do moich kwietników, bo za niedługo się zacznie sadzenie w moich kwietniczkach. Fajnie. A tam jest jeszcze jedna sygnowana H R. Pewnie, że sobie weźmiemy. Do auta mam blisko, także... A ta jest niesygnowana. To nie weźmiemy. Przeszedłem spory kawałek i w zasadzie nic specjalnego się nie dzieje. Złomu nie ma. Tu coś jest, ale nie wiem, czy to jest coś niebieskie. O, proszę. Aluminium. O, bo Baśka tego nie chciała. Także jest aluminium. Tu jest troszeczkę szkła. To wyzbieram. Tu jest, o, jakiś P R L-ek nawet się zdarzył. Jedno wiadro mam, słuchajcie, puste. Nawet go tu nie smyczę, ale nie ma takiej potrzeby, bo mam tak bazę naprutą złomem, że, że po prostu to jedno wiadro jak zawiozę puste do domu, to się naprawdę nic nie stanie. O, co to jest? Jakaś ceramika. Także to wiadro dopycham szkłem i innym śmieciem, tudzież surowcem i będę się zawijał, wiecie, bo co to jest? Bo o, tu jest jakiś złomik na oko. Błotnik z jakiejś jawki. A tu jest jego druga część. Wungiel? Czy mi się zdaje? Nie, nie wiem. Trochę ciężki. Ach, zaryzykujemy. Kurde, stoję na tym. Co to takie długie? Koło już mam. To teraz błotnik. No, dobrze, że woda robi robotę. Okej, a widzicie, patrzcie. Błotnik wyjął niebieskiego. Takie kombo. Takie połączenie fajne. No to bierzemy jedno i drugie. Okej. O kurde, jeszcze z chlapaczem, patrzcie. Z rejestracją jeszcze chyba. Ale ja, ja, ja. Rejestracja tu była. Patrzcie.
<laughs> No nieczytelna już, ale, ale chlapacz jest świetny. Stop, patrzcie. To się jeszcze sprzeda na targu staroci w świetnym stanie. Utnę to razem z tą, e, z tą, e, no, z tym błotnikiem, żeby tą, z tą rejestracją. Elegancki fanciur na targ staroci. P L Stop. Kurde. A i to jest jeszcze stary znak stopu, widzicie? Nie jest sześciobokiem, tylko jest kółkiem z, z trójkątem. Czyli chyba w latach sześćdziesiątych była reforma i to zmienili. Albo w siedemdziesiątych. Także mega stary fanciur. Fajny. No i co tym razem? Co to jest? Ała, mój kciuk. Ale piękna blaszunia. Heh, coś pysznego. Dojdę tutaj do tego wzmocnienia brzegu tymi kamlotami i skończę na dzisiaj, bo jak sobie tak przypomniałem teraz o tym wielkim worku yy, z tego, z puszkami i tej całej bazie, która to na mnie czeka, to no chyba już pora kończyć. Jak to śpiewali, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. No i ostatnim fantem będzie takie kółeczko. No i dobrze. Złomik wyjmiemy, kółeczko wyrzucimy. Dobra, to widzimy się na jakimś podsumowanku. No dobra, zrobiłem jeszcze dwa kroki, kurde. No i to już chyba będzie ostatnie, co? Płyta z pieca. Ale pyszności. No dobra, jeszcze. No może jeszcze coś jedno ostatniego. A, do ostatniego dołożymy jeszcze coś ostatniego. Wiecie jak jest. A tu się głębiej robi troszeczkę. Nie, dobra, bo jeszcze po brzegu chcę pochodzić. Uciekam stąd. Szpak mi tu przyśpiewuje. W bazie mam tyle. Z tego woda ciągle cieknie z tych puszek, bo widać, że tam gdzieś nabrało. Ja mam auto tutaj u góry, ale tu jest puste wiadro. Idę tutaj w teren. Puszek nazbieram. A jak widać, ach, troszkę ich tutaj występuje. A to żubry, to wiadomo, żubr w lesie się czai, nie? To jest akurat zrozumiałe. Trzy w jednym miejscu. Tu już stado. A tam jest tyskacz. Flamingóweczka z rodowodem. A tu jest jeszcze leszek.
Tak. Piękna sprawa, powiem wam. Poruszany, a, z zupą. A, poruszany, zagrzany, rozgrzany, jak zwał, tak zwał. Wszystko właduję do auta i, i tyle. I będziemy wypatrywali następnej okazji, żeby poganiać po wodzie. Teren, słuchajcie, jak jakiś, na jakichś bagnach Everglades. Gdzie ja to doszedłem? O, garnek. A tu puszka. O kurczę, stara. Stary tyskacz. No to już troszkę tu leży. Tam widziałem, kaczki mi uciekły. Tam krzyżówki. No dobra, już wiem, gdzie doszedłem. Tutaj ta rzeczka zakręca i płynie teraz w ten, w tą stronę. A tu mamy, proszę, bez konieczności... O, myszka uciekła. Bez konieczności używania magnesu. I jeszcze jeden. O, supcio. To włożymy tu, to tu, idziemy dalej. Ja żubra upolowałem kolejnego. A tu jedna moja rzeczka wpada do drugiej rzeczki. A nie, dobra, to wpada tu, a to jest główny nurt, a tam jest chyba garnek. No i co ja mam zrobić? No, muszę po niego zejść. Przy okazji weźmiemy to coś. O, na górę. To też na górę. To na górę. I miska na górę. Dobra. Tak. To też na górę. A tu widzę, że jeszcze są dwa żuberki chyba. No, nie, ani jeden, ani drugi, ale puszeczki są. Powiem rzecz głupią, ale dobrze, że ktoś wyrzucił w lesie ten worek, bo worki, tfu, bo puszki już mi się do wiadra nie mieszczą. A widzicie, co się tu robi. Jest po prostu puszka na puszce. Ja pierdzielę. Także z jednej strony słabe, że ktoś to porzucił w lesie, ale z drugiej strony no przydaje się. <laughs> Dobra, ja nie przedłużam, widzimy się już przy samochodzie. Wiecie co, łażę po jakimś bagnie. Ja się poddaję. Wór pełny, wiadro pełne. A tu patrzcie.
Puszka, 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 puszka. Tu jest butelka. Ja już muszę jakąś bazę zrobić, bo to jest normalnie nienormalne. Tu jest Pepsi, tam jest żuber. O, tam jest puszka. Dobra, upycham ile mogę, a jeszcze tam są puszki. To już na raz następny. Ja już pod domem. Wór puszek, wór puszek, złom, złom. W sumie cztery cegły przywiozłem. Tyle, tyle, tyle. Ja pierdzielę. Znalazłem jeszcze dwa takie wory. Jeden pełen butelek zwrotnych. Nie wziąłem, bo nie mam jak. A do trzeciego nawet nie podchodziłem, bo, bo po co. Także tak to wygląda. Nie wiem ile kilogramów. <laughs> Nawet nie chce mi się tego ważyć. Trzymajcie się, papaty.